Wyobraź sobie przez chwilę. Znajdujesz się w tajnych korytarzach Tuluzy i nagle przed twoimi oczami pojawia się coś, co nigdy nie powinno było powstać. Urządzenie, które przeczy wszelkiej logice i przekracza granice tego, co uważaliśmy za możliwe. Podczas gdy cały świat patrzył w innym kierunku, Airbus przygotowywał swój najśmielszy ruch. Ruch, który może całkowicie zmienić układ sił w światowym lotnictwie. Przemysł lotniczy zapadł w letarg. Każdy nowy model był podobny do poprzedniego. Te same obietnice, te same technologie. Boeing spokojnie dominował swoje imperium. Nagle, podczas pozornie zwyczajnego szczytu, Airbus rzucił bombę. trzysta sześćdziesiąt. Trzy sylaby, które wstrząsnęły Seattle. Nikt się tego nie spodziewał. Absolutnie nikt. Ale co sprawia, że ten samolot jest tak wyjątkowy? Dlaczego inżynierowie szepczą jego nazwę, jakby była to tajna broń? Odpowiedź zaskoczy Państwa. A trzysta sześćdziesiąt to nie tylko nowy samolot. To technologiczna deklaracja wojny. Wszystko zaczyna się od tego, co kryje się pod jego skrzydłami. Silnik, który wygląda jak błąd konstrukcyjny, gigantyczne łopaty, odsłonięte, bez osłony ochronnej. Na pierwszy rzut oka wygląda to tak, jakby zapomniano dokończyć montaż, ale jest dokładnie odwrotnie. To, co widzisz, to przyszłość lotnictwa. Silnik z otwartym wirnikiem stanowi ogromny skok w zakresie efektywności energetycznej. Wyobraź sobie, że możesz zmniejszyć zużycie paliwa o dwadzieścia pięć procent za jednym zamachem. Nie pięć procent, nie dziesięć procent, dwadzieścia pięć procent. Aby zrozumieć skalę tej rewolucji, porównajmy ją z tym, co już istnieje. Model siedemset osiemdziesiąt siedem. Dreamliner, duma firmy Boeing, ma współczynnik rozcieńczenia około dziesięć do jednego. Imponujące jak na tamte czasy. A trzysta sześćdziesiąt? Mówimy o współczynniku bliskim siedemdziesiąt do jednego. Każda kropla paliwa lotniczego staje się siedem razy bardziej wydajna. Emisje spadają, hałas drastycznie maleje, a linie lotnicze widzą, jak ich rachunki topnieją jak śnieg na słońcu. To techniczne osiągnięcie opiera się na programie R I S, opracowanym wspólnie przez Safran i G E Aviation. Lata badań skoncentrowane na jednym celu – sprawić, by niemożliwe stało się możliwe. Testy w tunelu aerodynamicznym przerosły wszelkie oczekiwania. Ale uwaga, nic nie jest jeszcze przesądzone. Uzyskanie certyfikatu dla tego typu napędu to administracyjny koszmar. Wibracje, potencjalne uderzenia, ultrasurowe normy bezpieczeństwa – wszystko trzeba przemyśleć od nowa. Jeden fałszywy krok i miliardy pójdą z dymem.
Porozmawiajmy teraz o czymś, co może wydawać się sceną z filmu science fiction. Skrzydła, które oddychają. Żywe skrzydła, które dostosowują się w czasie rzeczywistym. Od ponad wieku skrzydła samolotów praktycznie nie zmieniły się. Sztywne powierzchnie kontrolowane przez ciężkie i energochłonne klapy mechaniczne. A trzysta sześćdziesiąt przełamuje ten paradygmat dzięki technologii zwanej morfingiem. Jego skrzydła nie tylko się poruszają, ale także zmieniają kształt. Podczas startu delikatnie się wyginają, aby uzyskać maksymalną siłę nośną. Na wysokości przelotowej zwężają się jak ostrza, przecinając powietrze z minimalnym oporem. Podczas lądowania ponownie się zmieniają, aby pochłaniać turbulencje i zmniejszać hałas. To czysta biomimetyka. Ptaki robią to od milionów lat. Dopiero teraz zrozumieliśmy, jak odtworzyć ich sekret. Co to konkretnie oznacza? Po pierwsze, eliminujemy tradycyjne systemy hydrauliczne. Oznacza to mniej ton komponentów, mniejsza waga, mniej awarii, mniej konserwacji. Po drugie, zyskujemy na wydajności. Każda faza lotu jest automatycznie optymalizowana. Samolot dosłownie uczy się latać lepiej z każdą godziną spędzoną w powietrzu. A komfort? Jest wielokrotnie większy. Pasażerowie prawie nie odczują turbulencji. Ale to dopiero początek. Sam kadłub staje się inteligentny. Airbus planuje zintegrować tysiące mikroskopijnych czujników z kompozytową strukturą z włókna węglowego. Czujniki te będą stale monitorować stan samolotu. Pojawia się mikropęknięcie? Samolot wie o tym, zanim stanie się to niebezpieczne. Pewien obszar jest poddawany większym obciążeniom niż przewidywano? System autodiagnostyczny natychmiast to wykrywa i powiadamia zespoły naziemne. Wyobraź sobie organizm żywy, który zna swój stan zdrowia. Dokładnie tym stanie się A trzysta sześćdziesiąt. Koniec z losowymi kontrolami. Koniec z niespodziewanymi awariami. Konserwacja staje się predykcyjna, precyzyjna, zoptymalizowana. Koszty eksploatacji spadają. Dostępność samolotów gwałtownie rośnie. To cicha, ale niszczycielska dla konkurencji rewolucja. A potem pojawiają się plotki z Tuluzy, jeszcze bardziej radykalne koncepcje, modułowe sekcje kadłuba, które można wymieniać jak klocki Lego. Materiały pochłaniające drgania, zapewniające niespotykany dotąd komfort lotów. Niektórzy wspominają nawet o cyfrowych oknach zastępujących klasyczne iluminatory.
Ekrany o wysokiej rozdzielczości wyświetlające obraz z zewnątrz lub dane lotu w czasie rzeczywistym. Science fiction? Być może. Ale Airbus już udowodnił, że lubi przekształcać fikcję w rzeczywistość. Za całą tą technologią kryje się bezwzględna strategia. Airbus nie zaprojektował modelu A trzysta sześćdziesiąt z miłości do innowacji. Jest to strategiczna rakieta wycelowana bezpośrednio w serce Boeinga. Spójrzmy na czas. Pierwsze modele siedemset osiemdziesiąt siedem dostarczone w dwa tysiące jedenastym roku mają już ponad dziesięć lat. Za kilka lat setki linii lotniczych będą musiały odnowić swoje floty. Właśnie na tę okazję czeka Airbus. Model A trzysta sześćdziesiąt nie jest ani za mały, ani za duży. Planuje się go umieścić dokładnie pomiędzy modelami Dreamliner i siedemset siedemdziesiąt siedem X. Jest wystarczająco przestronny, aby obsługiwać gęste połączenia długodystansowe. Jest wystarczająco wydajny, aby obsługiwać trasy średniej długości. To kameleon, który potrafi dostosować się do wszystkich rynków. Boeing podzielił swoją ofertę na dwa modele. Airbus odpowiada jednym samolotem, który spełnia obie funkcje. Genialne i przerażające zarazem. W międzyczasie Airbus może sobie pozwolić na to kolosalne przedsięwzięcie, ponieważ jego rodzina A trzysta dwadzieścia dominuje w świecie samolotów jednokadłubowych. Ta maszyna do zarabiania pieniędzy nie wymaga już prawie żadnych inwestycji. Wszystkie zyski mogą być reinwestowane w A trzysta sześćdziesiąt. Jest to strategiczna swoboda, której Boeing nie ma. Ale uwaga, każda moneta ma dwie strony. Jeśli model A trzysta sześćdziesiąt pojawi się zbyt wcześnie, zniszczy sprzedaż modelu A trzysta pięćdziesiąt, powodując zamieszanie na rynku. Jeśli pojawi się zbyt późno, Boeing zdąży już odpowiedzieć własną kontrpropozycją. Czas musi być precyzyjnie dobrany. Kilkumiesięczne opóźnienie może wszystko zmienić. Porozmawiajmy teraz o tym, o czym nikt nie ma odwagi mówić. O cenie tego marzenia. Opracowanie całkowicie nowego samolotu kosztuje od piętnastu do dwudziestu miliardów dolarów. To minimum, nie licząc nowych fabryk, szkoleń, infrastruktury dostawczej. Jeśli coś pójdzie nie tak, zagrożone może być samo przetrwanie Airbusa. Historia dała nam już przerażające ostrzeżenia. Model A trzysta osiemdziesiąt, ten wspaniały gigant, stał się finansową przepaścią.
Model siedemset osiemdziesiąt siedem prawie doprowadził do upadku Boeinga podczas jego rozwoju. Opóźnienia, przekroczenia budżetu, nieprzewidziane problemy techniczne. Wszystko może się zdarzyć. A w lotnictwie za błędy płaci się wysoką cenę. Dodajmy do tego obecną rzeczywistość przemysłową, przepełnione księgi zamówień, przeciążone linie produkcyjne, wydłużające się terminy dostaw. Rozpoczęcie nowego programu w tej chwili jest jak rozpalanie ognia podczas suszy. Ryzyko jest maksymalne, ale potencjał zysków jest równie duży. A jeśli Airbus odniesie sukces, jeśli A trzysta sześćdziesiąt spełni wszystkie obietnice, krajobraz lotnictwa uległby transformacji na najbliższe trzydzieści lat. Linie lotnicze walczyłyby o jego nabycie. Boeing byłby zmuszony do podjęcia działań, co zapoczątkowałoby nową erę zaciekłej konkurencji. Pasażerowie korzystaliby z cichszych, wygodniejszych i mniej zanieczyszczających lotów. Wszyscy by na tym zyskali. Jednak pogłoski dochodzące z Tuluzy sięgają jeszcze dalej. Niektórzy inżynierowie mówią o napędzie hybrydowym, inni wspominają o wodorze jako częściowym paliwie dla samolotów długodystansowych. Jeśli technologie te zostaną wdrożone, model A trzysta sześćdziesiąt może stać się pierwszym prawdziwie ekologicznym samolotem w historii lotnictwa komercyjnego. Symbolem, dowodem, że lotnictwo może się zmienić bez poświęcania osiągów. Świat obserwuje. Analitycy analizują każdą plotkę. Linie lotnicze czekają na odpowiedni moment, aby postawić swoje zakłady. Boeing nie śpi, nie dajcie się zwieść. W biurach w Seattle już przygotowuje się odpowiedź. Być może będzie to gruntowna przebudowa Dreamlinera. Być może całkowicie nowy projekt. Wojna została wypowiedziana, nawet jeśli na razie pozostaje cicha. Co więc się wydarzy? Czy A trzysta sześćdziesiąt zrewolucjonizuje przestrzeń powietrzną, czy też trafi na cmentarzysko zbyt ambitnych projektów? Nikt nie jest w stanie tego przewidzieć z całą pewnością. Jedno jest jednak absolutnie jasne. Airbus postanowił zagrać w atu. Postawić wszystko na jedną wizję. Na przekonanie, że warto walczyć o to, co niemożliwe.